Gdzie jestem? W jakimś kiblu, czemu nie mogę chodzić?
To jest jakiś delikwent, ewidentnie.
O, Zyga, syn Wieśka Zygi.
Walę prosto w siebie, tak jest. O, serio? Już umarłem? O, no i a nie, czekaj.
A ten za tatusia.
O. Get up, Zbychu.
Wake the fuck up, samurai.
O, <laughs> frajer, tak jest, co za debil.
Auć! Jutro będzie boleć!
O, Zbychu wins, tak jest. No siema elo, z tej strony Kokos i witam was w Buckshot Roulette, a komputer game by Mike Klubnika. The fuck man. Generalnie ta gra stała się popularna już jakiś czas temu, lecz no nie po drodze mi było, żeby ją nagrać, ale no cóż, końcowo jednak tu się pojawiłem, no bo stwierdziłem, że w sumie jest to dosyć ciekawa gra, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Poza tym też chciałbym sprawdzić, z czego ten hype się wziął w sumie na tę grę, bo nie do końca go rozumiem. Dlatego jesteśmy tu, aby się przekonać. Tak jak już mówiłem wcześniej, gra już wyszła jakiś czas temu, nie wiem ile dokładnie, ale no już trochę ma, już wiele ludzi zdążyło w nią zagrać, też widziałem wiele materiałów z tej gry, ale starałem się je omijać. Wiem mniej więcej, jak wygląda sama gra, jakby styl graficzny, który jest całkiem ciekawy, muszę przyznać. I w sumie nie wiem, czy to jest horror, to jest... co, co, co to jest? Nie, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Wiem jedynie, że gramy tutaj w rosyjską ruletkę, ale używając strzelby. <laughs> Jakby szczerze mówiąc, to wizja zajebania sobie prosto w łeb ze strzelby, z metra, to no... jest dosyć ciekawa. No ale cóż, dobra, zaczynajmy, no i zobaczmy, o co tu w ogóle chodzi.
Halo, pomocy.
No, witam bardzo serdecznie, Afraid.
Gdzie jestem? W jakimś kiblu, czemu nie mogę chodzić?
Interact with myszka. Czy to jest point and click? Ty, no dobra, tego to się nie spodziewałem. E, mamy tu drzwi, mamy również jakieś tapsy. Co to są za tapsy? Jakieś weź tabletki, nierekomendowane przy pierwszej rozgrywce. Hmm, ciekawe, ciekawe. No dobra, skoro są nierekomendowane, to na razie nie będziemy może ich brać. Czyli co, tą grę mogę przechodzić po kilkanaście razy, czy... O, z buta.
Ta, wjeżdżam, siemano.
Czy o co tu chodzi? Nie mam pojęcia. To jest jakiś delikwent, ewidentnie.
Pierdol się.
Dobra, tu mamy chyba następne drzwi. Witaj przyjacielu, niczym się nie przejmuj. Siemano.
Kurwa.
O.
O, Zyga, syn Wieśka Zygi.
Witam. O, podpisz cyrograf i chuj, kim ty jesteś, o co tu chodzi? Ty autentycznie muszę swoim imieniem się podpisać? No dobra. W takim razie Zbychu, oto ja. Witam bardzo serdecznie. Witaj szatanie, mam nadzieję, że jesteś gotowy na ostateczną potyczkę w twoim życiu. Dealer i Zbychu, okej. Dobra, co my tu mamy? Jeden prawdziwy strzał i dwa ślepaki, okej, jak to działa? Okej. Wkładasz te kurwa szczelby. Znaczy, co? Naboje do szczelby, w sensie. Dobra, mamy shotgun. Strzelenie w siebie ślepakiem skipuje jedną turę przeciwnika, okej. Dobra, czekaj, czyli był jeden ślepak i dwa prawdziwe strzały, czy na odwrót? Jakoś, jakoś tak, nie, czekaj, jeden prawdziwy chyba był. Dobra.
W końcu moje marzenie się spełni.
Walę prosto w siebie, tak jest. O. Nie, what? Serio? Już umarłem? O.
No i chuj, Zbychu ma jedno życie.
Okej, muszę uważać. Serio, to był jeden strzał i od razu sobie wyjebałem w pysk? No.
Okej, to chyba tyle.
No co chodziło?
Śmieciu, dopadnę cię. No chłop wali sobie w pysk dwa razy z rzędu, no. Co za gnój. Dobra, teraz mamy trzy prawdziwe i dwa ślepaki. Dobra, ślepaki są na niebiesko, prawdziwe na czerwono. No dobra, ładuj też strzelbę. Mamy generalnie jedno zdrowie, także <laughs> wybór jest oczywisty.
Ty walę w siebie, tak jest. Przecież to...
Okej, udało się. Przecież to nie może być tak, że... Ej, ale nie mogę strzelić drugi... Co jest? Nie mogę, dobra. Nie może być tak, że strzelę sobie w łeb dwa razy z rzędu, nieprawdaż? <laughs> Tak, o. Dobra, jestem mistrzem tej gry chyba. Dobra, czekaj, były dwa, dwa ślepaki i trzy strzały, jeśli dobrze pamiętam, także cóż.
Giń, śmieciu!
Oh yeah. Okej. Czy wygrałem? Chyba jeszcze nie. Mam po dwa zdrowia, dobra.
Zbychu i dealer.
Najlepszy pojedynek.
A ten za tatusia.
No i a nie, czekaj. O.
Zdechłem!
Szczęście, że zostawił jeszcze jeden ładunek, okej. Get up, Zbychu!
Wake the fuck up, samurai.
The night is young, tak jest. Noc jest młoda, Zbychu, wstawaj. Aha, czyli to mogę... Okej, czyli umarłem. To tutaj... Czemu nie ma pillsów tutaj żadnych? Halo? Okej, no dobra, trudno. Nie wiem, czemu one zniknęły i nie mogę ich teraz wziąć. No ale dobra, spróbujmy jakby przejść może najpierw tę grę, a później przejść ją jeszcze raz, ale używając tych pillsów nie do końca wiem, o co tu chodzi. Wiem, że gra jest dosyć krótka. Patrzyłem, że na stronie było napisane, że trwa ono tak maksymalnie do dwudziestu minut. Także no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, jak wiele tu jest zakończeń. Możemy na pewno przegrać, możemy na pewno wygrać, tyle wiem. <laughs> Póki co przegrałem, także jestem zajebisty. Dobra, walę w siebie, nie? Jakby mnie to nie interesuje, tak? Mnie to nie interesuje. O. Dobra, mamy to. I teraz dwa prawdziwe strzały.
Giń, śmieciu, tak jest.
Zbychu, oh yeah. Poczuj moc Zbycha, śmieciu. Tak jest, tak jest. Okej. No dobra, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Jakby widziałem tą mordę...
A chciałem tylko mleko.
No, okej. Widziałem tą mordę na jakichś zdjęciach i autentycznie spodziewałem się jakiegoś horroru, że on mi będzie wyskakiwać.
Na pyski mnie straszyć.
Ale póki co, to ja mu walę w pysk ze strzelby, albo on mi, to też zależy. Ehm, dobra, czekaj, bo się nie skupiłem kompletnie na nabojach, także walę w siebie, mnie to nie interesuje. Dobra, chwilę, muszę się skupić, tak, bo musimy to wygrać. Mamy po jednym zdrowiu, teraz jest jego ruch, także pewnie mnie kurwa zastrzeli. O,
Przyjacielu, znamy się tyle lat.
o, okej. Okay. Czy on może, czy on może w sumie sobie samemu wyjebać prosto w łeb, bo on w sumie nie wie, co jest w środku, tak? Czy... O... O, <laughs> frajer, tak jest, co za debil.
Auć! Jutro będzie boleć!
O. I co, Zbychu wygrał, tak jest. I co teraz? Zbychu wins, tak jest. No i to mi się podoba. <laughs> Aha, bo tu mamy jakieś trzy rundy, okej. Dobra, druga runda. Sprawmy, aby to było nieco bardziej interesujące.
Co tu się dzieje?
W środku są dwa itemy dla każdego. Więcej itemów za każde załadowanie, czy coś tam? Okej, dobra, mamy kajdanki i... Yy, nie, Paczka szlugów chyba. What the fuck is this shit, man? Zbychu dealer. Teraz mam po cztery życia. What the fuck? Dobra, jeden strzał, jeden ślepak.
fifty fifty, jak to...
Ty, czemu on ma jakieś... Co to kurwa jest lupy? Dobra, co ja mogę zrobić? Skipuję jedną turę dealera, dobra. Okej, regeneruję jedno zdrowie chyba. Chwilę, na razie to zostawię może. I teraz walę w niego. Teraz musi się udać, musi się udać. O! Ty dobra, jestem mistrzem. Oh yeah. No i dobra, wygrywam to póki co. <laughs> Tak jest, Zbychu, śmieciu. Robimy to. No. No wiadomo, że w środku był ślepak, ale więcej pocisków już tam nie ma, także bierzemy następne itemy. Co my tu mamy? Co to kurwa jest? Nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wiem <laughs> co to jest. O, what the fuck, cyrograf Boga? Co? O, czekaj, dostałem trzy itemy, czy o co tu chodzi? Nie wiem. Mamy dwa prawdziwe strzały i dwa ślepaki tym razem. Co to jest? Piła ręczna. Shotgun zadaje dwa obrażenia. Aha, okej. No to spróbujmy. Mam w sumie dwie takie piły, także uwaga, cyk, skracamy lufę elegancko. No i walimy prosto w niego. Jak to będzie ślepak, to skacze z mostu. No, kurwa mać.
Nie, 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 what the fuck, co teraz?
On będzie też mi walić po dwa damage'a? Aha, nie, lufa się zrespi, zajebiście. No, czemu on ma piwsko na stole? Ty... What the f... Co ty robisz? Hmm, Okej, bardzo interesujące. Co takiego? O, aha.
Jutro będzie boleć.
Aha! Czyli co on zrobił? What the fuck? No i mamy po trzy życia.
Życia, no. Przyjacielu, nie strzelaj do mnie.
No i teraz nie wiem, chwila, bo były dwa strzały, dwa ślepaki. Nie, to musi być strzał, tak? To musi być strzał, jakby ja nie widzę innej opcji, tak? To, to jest niemożliwe, że drugi raz trafię na ślepaka, jakby teraz musisz zginąć.
Auć!
Oh yeah. Dobra, i zostało moje ostatnie życie. Okej, my mamy jeszcze trzy, także grze jest dobrze póki co, jest dobrze. Okej. No dobra, to przechodzimy do następnej fali, czy coś. Wybieram kolejne itemy. Znowu mam te kajdanki. Oj, mam tą lupę dziwną. Zobaczymy, co ona robi w ogóle. Dobra, mam trzy strzały i dwa ślepaki. No jakby gościu, to twoje ostatnie chwile, także przygotuj się, tak? Przygotuj się. Dobra, co to robi? Lupa. Sprawdź obecny pocisk w komorze. Okej, dobra. Zobaczmy, o co tu chodzi. O, aha, mogę sprawdzić, co jest obecnie załadowane. No dobra, no to już wiem, że jest prawdziwy jakby pocisk, także nie będę się tu zastanawiać i walę prosto w niego. Gin, tak jest. No i wygrywamy drugą falę, czy, znaczy drugą rundę, czy coś tam. Także mamy chyba ostatnią, finałową Zbychu wins, tak jest. Mamy ostatnią finałową z czaszką, to nie wygląda dobrze. Okej, w końcu docieramy do ostatniej rundy. Dobra. Czyli nie będzie leczenia. Okej, teraz tańczymy na granicy życia lub śmierci. No dobra, to mi się podoba.
W końcu jakieś emocje, kurwa.
Znaczy, w sumie to emocjonalne było to, że waliłem sobie ze strzelby prosto w pysk, ale to jakby byłem nieśmiertelny do tej pory.
Teraz faktycznie mogę umrzeć.
I nie mam pojęcia, co się wydarzy, ale postaram się to wygrać. Okej, teraz dostajemy po cztery itemy, okej. Całkiem sporo, dobra, dostaliśmy piwsko, zobaczymy, co to robi.
Um, coś nowego jeszcze? Chyba nie. Dobra, mamy po jednym z każdego itema prawie. Okej, o, to fuck, ile zdrowia. To czemu te dwa ostatnie są jakieś takie dziwne? Nie mam pojęcia. Ale dobra, mamy jeden normalny strzał i dwa ślepaki. Co robi piwską? You rack the shotgun and run on the last shell? Ej, co? Nie rozumiem, także spróbujmy i zobaczmy, o co tu chodzi. <laughs> Tak jest szybki, kurwa, grzdul. O! O, aha, czyli to po prostu wyrzuca jedną, jeden pocisk. No dobra, czyli wyrzuciliśmy ślepaka. Już nie pamiętam, ile było ślepaków w środku, a ile tych prawdziwych. Yy, ale wydaje mi się, że to będzie teraz prawdziwy, także walimy w niego za dwa damage'a i mnie to nie interesuje.
Giń, śmieciu!
Tak jest, tak jest. O, dobra, udało się. Okay, wydaje mi się, że tam był jeden ślepak i dwa prawdziwe pociski, chociaż nie wiem, nie pamiętam już, ale udało się w niego strzelić. No i zobaczymy, co on zrobi tym razem. Okej. Zażyje cygaretę, no co za śmieć się uleczy. Albo musiał użyć tak dwóch paczek, żebyś co... No kurwa, no co za debil, ty śmieciu, nie, dopadnę cię.
On mi to specjalnie robi.
Ale no przynajmniej zużył dwa itemy, tak? A ja nadal mam jedną paczkę. O. Okej, myślałem, że se
zajebie prosto w pysk.
<laughs> Co za debil. Dobra, czy tą falę już mamy za sobą? Bo mamy lupkę, zajebiście, mamy znowu ten piłę, mamy piwsko i kolejną lupkę. Te lupki są O P, chyba najlepsze itemy w całej grze. Dobra, kurwa, ile tego tam jest? Nawet nie zdążyłem policzyć. O, no i, no i to jest koniec. Dobra, spokojnie, spokojnie. Mamy dwie lupy, także jakby wszystko jest pod kontrolą, tak? Mamy ślepaka, także możemy zrobić tak. Walę prosto w siebie od razu, bez zastanowienia. Teraz tak, używamy znowu lupki, taktyczne zagranie. Dobra, teraz mamy prawdziwy pocisk. To mi się podoba, to mi się podoba. Także używamy kajdanek,
skuwamy skurwiela.
To powinno go chyba zająć na dwie kolejki, jeśli dobrze pamiętam. I teraz tak, używamy znowu piły, cyk. Elegancko. No i walę prosto w niego za dwa damage'a, no i to jest koniec.
To jest koniec, śmieciu.
Tak jest. On też ma kajdanki niestety. Dobra, dostał za dwa hapsa. I co teraz, co teraz? No, okej, dobra, to skipnęło jego turę. Dobra, użyjmy w takim razie piwska. Skipnijmy jeden pocisk, zobaczymy, cóż to za pocisk był. No niestety prawdziwy, ale wydaje mi się, że teraz to akurat będzie ślepak, także walę w siebie. <laughs> Tak jest, jestem geniuszem, oh yeah. Nie, no, przecież to jest, to jest niemożliwe, że jestem aż tak dobry w tę grę. Dobra, nie mam co się leczyć, walę w niego teraz, to, to musi być prawdziwy pocisk.
No nie, no nie, nie, niemożliwe.
To jest niemożliwe, że jestem aż tak dobry w tę grę.
Niemożliwe, że się pomyliłem. Dobra, no i chuj mnie skuwa teraz, no nie wytrzymie. No dobra, no teraz to już chyba jest mój koniec, <laughs> tak mi się wydaje. Nie ma więcej kajdanek, ale ma dwie piły, nie no.
Nie no. To jest niemożliwe.
Ale na szczęście nie ma już więcej lup, także nie będzie wiedział. Spokojnie, spokojnie, jakby wszystko jest jeszcze pod kontrolą, jakby mamy nadal tyle samo zdrowia, ja mam jeszcze jedną paczkę szlugów, ja chyba nadal jestem zakuty niestety.
Zakuty łeb, chłop wali Bronxa.
O, no i wydupcył ślepoka. Okej, czy teraz, nie, nie gadaj, że on znowu
mi zajebie prosto w pysk.
Proszę, nie rób tego.
Nie rób tego. O.
O.
Nie, dobra, ta gra mnie nienawidzi. O, okej. I teraz mam te dwa ostatnie i co się teraz dzieje? Nie mam pojęcia, póki co. Dobra, zrywaj te kajdany. O, jesteś gotowy? Ale na co?
Co ty chcesz mi zrobić? O.
A, aha. Aha, czyli nie widzę swojego zdrowia. Okej, no ale i tak wiem przecież, że mam dwa, to o chuj to chodzi. Nie mam pojęcia, ale użyjemy tego, znaczy weźmiemy to piwsko. Mamy lupę, mamy dwie sztuki kajdanek. Dobra, mamy tak, dwa ślepaki i trzy strzały, okej. No dobra, no dobra, ja myślę, że... Czyli w sumie to zadziała teraz, te szlugi, jak mam wyłączony ten ten? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, ale użyjemy szluga. <laughs> Pozwól, że se zajaram. O, no i, no i nie wiem w sumie, czy to mi coś dało, czy nie. Ale dobra, użyjmy tej lupy, w końcu ją mam, także w sumie czemu nie? No dobra, mamy ślepak, także walimy w siebie, ja to wygram, śmieciu. Zbychu wins, jeszcze zobaczysz. Dobra, jeden strzał, dobra, zakuję go, zobaczymy. Mamy generalnie dwie sztuki tych kajdanek, także czemu nie, czemu nie? I teraz walę w niego, to musi być prawdziwy pocisk, nieprawdaż?
Nie, no nie wytrzymam.
Dobra, ale teraz to, to musi być prawdziwy pocisk. Teraz na sto procent. Oh yeah. Że miałem się denerwować leciutko, że jednak trafiłem znowu na ślepaka, ale na szczęście nie. Dobra, chłop wali Bronxa. O, <laughs> hehe, frajer. Nie no, ty śmieciu z tymi szlugami.
Palenie zabija.
Jeszcze się o tym przekonasz. Dobra, co zrobisz, koleżko? Nie strzelaj do mnie, proszę cię. Zdechłem.
Nie, to jest niemożliwe.
Od razu zdechłem? Jestem aż tak chujo... Nie, to jest niemożliwe. What the fuck, gdzie jestem? Czy jestem u bram piekielnych jakiś? O chuj tu chodzi. Nie, nie mam pojęcia, ale idę przed siebie.
Co to jest?
The fuck, jakaś kraina kolców. God damn it. No i zginąłem, no i to jest, to jest koniec chyba, czy, czy nie, czy co się dzieje? You are dead. O, no i zajebiście. Powiem tak, jakby jak na pierwszy raz było całkiem nieźle. <laughs> Nadal nie ma tych tapsów, nie wiem, czy to już ich nie będzie nigdy, czy o co to chodzi, nie wiem. Ale dobra, idziemy jeszcze raz. Nie wiem, czy ja teraz będę musiał jakby całą tą grę od początku przechodzić, czy jak to działa, czy mnie zrespi na trzeciej fali, może coś tego, nie wiem. Witam bardzo serdecznie, ale chciałbym wygrać tym razem, śmieciu. No, dobra, jesteśmy od razu na trzeciej tej rundzie, także git, także git. Lepiej, żebym cię znowu nie widział. Posłuchaj, kurwa, śmieciu. Przejmę twoje stanowisko, stanowisko wodzireja tego klubu. Dobra, wyciągamy znowu cztery itemy. Tym razem postaram się to wygrać. Zbychu, tak jest. Dobra, mamy jeden strzał i dwa ślepaki. Jaka jest szansa, że akurat jeden strzał będzie załadowany jako pierwszy? Wydaje mi się, że nikła, także walę w siebie, tak jest. O. Dobra, jestem geniuszem. No i teraz walimy piwsko, zobaczymy, jaki pocisk wyplujemy ze strzelby. Będziemy wiedzieli, co robić dalej. No i jeden, jeden jedyny prawdziwy pocisk, także znowu walę w siebie i wygrywam tę rundę, śmieciu. <laughs> Tak jest, jestem geniuszem. Kolejne cztery itemy. No niestety znowu te kajdanki. Najwięcej to ja bym chciał, chciał tych lup dostać, bo one chyba najlepsze są. A póki co to mam kurwa trzy piły i dwie sztuki kajdanek. Ja no nie wytrzymię.
Ale widzę, że u niego też nie najlepiej. No to co, sprawdźmy, co się kryje w środku. Ślepak to na pewno. Także cyk, wali w siebie, wiadomo. No i chuj, użyjemy piły, tak? Mam trzy piły, także nie będę się tutaj cackać. Użyjemy piły, no i walimy w dealera, zobaczymy, co się wydarzy. Giń, śmieciu. No.
Nie, no ta gra mnie nienawidzi.
Przysięgam. Jeszcze mnie zakuł, co za... No jeszcze wali Bronxa, co za chuj... No, nie, nie. No i kolejnego, nie, no co za alkoholik. Okej. No i chuj, nie ma już normalnych pocisków przecież w tej strzelbie. Co ty robisz, debilu? Hmm, interesujące. No, co ty robisz? Okej. Same ślepaki już są w środku, debilu. <laughs> What the fuck? Czy to koniec? Aha, nie, no super. Se wypluł dwa ślepaki i teraz wali we mnie za dwa H P.
Nie, nie wytrzymię. Proszę nie rób...
Dobra, ta gra jest ustawiona, ta gra jest ustawiona, nie da się tego wygrać. No proszę, nie rób tak. No, <laughs> nie, no czemu on strzela non stop we mnie? Ja mam trzy zdrowia, nie, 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 to jest koniec. Jeszcze on ma dwie paczki szlugów, przecież ja tego nie wygram nigdy w życiu. Dobra, chyba że dropnie mi piętnaście lub, to wtedy, to wtedy... O, okej. Ty, no nie mam miejsca już na więcej itemów. Out of space, okej, no, no niestety. Aha. No ale dobra, to tylko szlugi, nie? Nie, żebym wcale nie miał trzech zdrowia czy coś. Dobra, spokojnie, spokojnie, jakby jeszcze jest wszystko pod kontrolą, tak? Chwila, bo nie zwróciłem znowu uwagi na te pociski, ja pierdolę, jestem głupi. Dobra, użyjemy znowu tej <laughs> lupy. Yy, Okej. Dobra, mam ślepak, także skipnijmy go. Niestety nie wiem, ile ich się znajduje w środku, bo się kompletnie nie skupiłem, niestety. Yy, ale teraz walę Bronxa, taktycznie, taktycznie wiadomo. O, okej. Yy, dobra, sprawdźmy, co się kryje w środku jeszcze raz. Prawdziwy pocisk, to mi się podoba. Także używamy jeszcze piły, no i walimy mu za dwa hapsa. Niewiele mu to zrobi, bo ma niestety dwie paczki szlugów, także będzie mógł się od razu uleczyć w sumie. No ale cóż, trudno. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Przynajmniej zmarnuję te szlugi, także git.
Ale nie zabija, przysięgam, przysięgam.
Ej, o, aha. No zajebiście. Nie no, se sprawdził, nie. Se sprawdził i mi jeszcze wyjebie za dwa H P. No przecież tego się nie da przejść, no przecież <laughs> no,
Przysięgam, no.
No i mam jedno zdrowie, no i to jest koniec. No jesteś gotowy? No, pewnie. Dobra, w końcu ściągnęli mi te kajdany. Dawaj mi piętnaście lub i mnie nie No co to jest?
Kurwiaj.
Czemu... O, dobra, chwila, szlugi dostałem. Nie wiem, czy te szlugi działają. No, ja mam trzy sztuki kajdanek zaraz... O, nie wytrzymam. Ale w sumie kajdanki też by mogły być dobre, gdybym ich używał. Hmm. Także spróbujmy to zrobić, bo przecież to w końcu skipuje jego tury, także w sumie on nawet się nie musi ruszać. <laughs> Frajerze. Tak jest. E, dobra, no to chwila. Mam dwie piły jeszcze, także w sumie użyjmy jednej, czemu nie? Miejmy nadzieję, że trafimy akurat tak, zginął.
abyś
Nie, to jest ustawione, przysięgam. Ja nie widzę innej opcji, nie? Nie widzę innej opcji. Dobra, teraz musi tam być prawdziwy pocisk. No musi, no nie, no nie ma innej opcji, tak.
Giń, śmieciu, tak jest.
O, oh yeah. Udało się w końcu. Dostał z dwa H P. Teraz go powinno chyba rozkuć, tak mi się wydaje. Ej, ale ja mam jeszcze kilka innych kajdanek, tylko nie wiem, czy on będzie teraz mógł używać jakby swojej tury. No niestety tak. Proszę nie zakuj mnie.
No nie, no kurwo.
Dobra, to jest mój koniec, nie? To jest, to jest już, to jest, to jest mój koniec. O, okej.
Jak dużo tam pocisków jeszcze jest?
Chyba same ślepaki są.
<laughs> Co za debil. Chyba jednak nie. <laughs> To jest... Um, okay. No se zajebał prosto w pysk. To mi się podoba. A, no i, no i to już jest mój koniec, tak? Jakby super, świetnie. Nie, no. Nie, nie rób tego. O. No i zaś zdechłem, ja pierdolę. Nie wiem, może coś innego się wydarzy, jak zginę drugi raz z rzędu. Chłop się na mnie leciutko może zdenerwuje, czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia. No ale póki co to zdechłem drugi raz, bo jestem totalnym, totalnym śmieciem, tak jest. Dobra, jeszcze raz. Teraz, teraz to robimy, przysięgam, tak? Do trzech razy sztuka, a teraz pełne skupienie i niszczę tego śmiecia, przysięgam.
Siema gnoju.
To twój koniec. Dobra, dawaj mi te cztery itemy, jak z... Ja pier... No co to, co to, co to jest zaś osiemnaście tysięcy kajdanek? No, spokojnie, spokojnie, nie denerwuj się, nie denerwuj się. A on dostał dwie lupy, nie? No pewnie.
Giń.
O.
Giń.
Oh yeah. Dobra, dawaj mnie te lupy, no pro... No.
Nie, to jest, nie, to jest...
Jestem alkoholikiem. Dobra, uwaga, uwaga. Nadszedł ten moment, w którym no Zbychu ewidentnie kończy pana dealera, tak?
Mam pełno zdrowia.
No i chłop umiera. Nie ma innej opcji. Proszę, żeby to był strzał. Oh yeah. No i w końcu udało nam się wygrać. No i zobaczymy, co się teraz wydarzy. Pokonałem dealera, tak jest. Zbychu wins. O. E, e, stary. O, to. Hmm, podejrzana walizka. Okej. O, o, dobra, otwórzmy ją. A w środku co? Pewnie nasze W sumie to trochę tak, bo mamy walizkę pełną pieniędzy.
Zgubienie.
No nie wygląda to zbyt dobrze.
Pieniądze od jakiegoś szatana.
No nie wiem, czy mi się to podoba. The fuck? No ale cóż, chyba, chyba zwyciężyłem, tak? Odjeżdżam furą w chwale, szmato.
Zbychu wins.
Oh yeah, congratulations Zbychu, no i to mi się podoba. Dobra, no i mamy to, mamy to, tak? Total cash sześćdziesiąt jeden tysięcy zarobiłem. Nie wiem, czy tu można autentycznie zarabiać pieniądze i nie wiem, coś mogę za to kupić? O co tu chodzi? Nie mam pojęcia. Ale czy to już ko... Aha, wyszło mi do pulpitu. <laughs> Okej. Także, no cóż, to chyba tyle z takiej, powiedzmy, podstawowej części tej gry, tak mi się wydaje. Jakby poznaliśmy oba zakończenia, udało nam się wygrać, jakie udało nam się przegrać, ale mamy jeszcze te tabletki, których nie użyliśmy wcześniej, które są nierekomendowane przy pierwszej rozgrywce, no ale już udało nam się przejść tę grę chyba pierwszy raz, także no cóż, weźmy tapsy i zobaczymy, co się wydarzy. Okej. Póki co chyba nic się nie zmieniło. Dobra, chodźmy dalej w takim razie. O, dobra, nie ma tego kolesia, co tu stał wcześniej. Troszeczkę podejrzane.
To jest jakiś delikwent, ewidentnie.
Pierdol się.
No ale cóż, dobra, wejdźmy do pokoju, zobaczymy, czy coś tu się zmieniło. Siemano, ziomuś. Znowu muszę podpisać ten cyrograf, zajebiście. Ale tym razem, tym razem to nie będzie Zbychu. Jakby Zbychu zwyciężył i odjechał z walizką pełną pieniędzy, tak? Przyszedł tu kolejny delikwent, szukając swego szczęścia. Niejaki, niejaki Ernest, tak? Ernest przyszedł szukać swego szczęścia. Witam bardzo serdecznie. Znowu mamy trzy fale, tylko tym razem widzę, że nie ma jakby na tej trzeciej rundzie tej czaszki, nie wiem czemu. Dobra, to dosyć dziwne, no ale dobra. Postaramy się przejść przy...
O, cztery, okej, cztery itemy przy pierwszej jakby fali, to też dosyć ciekawe.
Ernest.
Oh yeah. No i więcej kul to na pewno. Dobra, mamy trzy ślepaki, trzy prawdziwe. Dobra, postarajmy się tą przejść. Jakby ja już tutaj wszedłem w prawę, tak? Jakby ja już wiem, o co tu chodzi, tak? Taktycznie podchodzę do tego wszystkiego. Chłop został zakuty, mamy trzy ślepaki i ileś tam prawdziwych strzałów, już nie pamiętam, zajebiście, dobrze się zaczyna.
Walę Bronxa, o.
No zajebiście. Dobra, strzelam do niego, o. Świetnie.
Dwa ślepaki wyjebałem.
Dobra, to, to jest niemożliwe, że to jest kolejny ślepak w komorze. No nie ma, nie ma takiej opcji.
Nie, no nie wytrzymam, o.
Jeszcze chłop mnie zakuje, no przecież ta gra jest... Nie, dobra, ale on wywali trzy bronxy, to w sumie wystrzela wszystkie pociski do z komory, bo już w sumie nie ma chyba żadnych ślepaków. O kurwa. O.
Nie no, stary, nie rób mi tego.
Ernest. Dobra, no muszę uważać. Dobra, przynajmniej się rozkułem. Okay, kolejne cztery itemy. Teraz muszę je naprawdę szybko zużywać, bo... Czyli teraz dwa dostałem? Czemu? O to. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. Mamy jeden strzał i jeden ślepak, okej, to dosyć dziwne. Yy, no dobra, ja się na pewno uleczę. Pozwól, że se cygaretę zajaram. Jaki jest Ernest, szmato. Dobra, walimy Bronxa od razu. Zobaczymy, jaka kula siedzi w środku, już będziemy wiedzieli, co robić. Okej, prawdziwa, no czyli mogę w siebie zajebać elegancko ślepakiem.
Wygram to, śmieciu, rozumiesz?
Dobra, mamy to. Jestem ciekaw, o co chodzi z tą trzecią falą, dlaczego to nie... Teraz jeden item, o co tu chodzi, what the fuck? Dobra, nie mam pojęcia, ale przynajmniej lupę dostaliśmy, także git.
Także git.
Użyjmy jej w sumie, czemu nie? Cyk, elegancko, no i mamy ślepaka. Niestety, niestety, także walimy w siebie elegancko. Dobra, no ja bym zaryzykował, tak? Zaryzykowałbym, skróciłbym lufę, no i strzelił w chłopa i wydaje mi się, że jeden strzał powinien obecnie wystarczyć.
Giń, śmieciu.
Oh yeah. No i cóż, pierwszą falę zwyciężyłem. Po profesorsku, wiadomo. No i co dalej się wydarzy, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, ale Ernest wins! Oh yeah. No i mamy falę numer dwa. W sensie rundę czy coś tam. Dobra, ile itemów tym razem dostanę?
Dwa i pół, czy co?
Nie no, cztery. Dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Okej, cztery ślepaki, trzy strzały, what the fuck? Mamy aż dwie sztuki kajdanek, to mi się podoba. Yy, także użyjmy ich od razu, w sumie, czemu nie?
Kajdanki, dobra rzecz, gościu.
Mamy również lupę, także też jej użyjmy. Cyk. No i pierwszy to jest strzał, także giń, o.
Wystrzelmy w niego.
Okej. Dobra, póki co wygrywam, póki co wygrywam. Okej, było tam więcej ślepaków, także ja bym zaryzykował i sobie zajebał prosto w pysk. Oh yeah. Dobra, elegancko. On jest nadal skuty, jeśli dobrze pamiętam, także no cóż, strzelmy w niego, zobaczmy. Może się uda, no.
Nie, to jest niemożliwe.
No i się rozkuł śmieć. No nie, nie wytrzymam. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. On już chyba nie ma ślepaków. No i, no i to jest mój koniec, nie.
Proszę, nie rób tego.
O, teraz chyba nie ma ślepaków. No i zajebiście, nie? Akurat chłop jeszcze miał kosę, no przecież nie wytrzymam.
Nie rób tego, proszę, przyjacielu, przecież tyle lat się znamy. O.
No i to mój koniec, no to mój koniec. Ja dobrze, że szlugi jeszcze mam.
Możemy się uratować.
Trzeba się uleczyć szybko. I czemu on strzela? Aha, dobra, bo ja...
Nie no, nie wytrzymam. Zginę, zginę. O nie.
Rozkuj mnie szybko. Kolejne itemy, paczka szlugów się przyda, to na pewno. Dobra, trzy strzały, trzy ślepaki. Dobra, ja se zajaram elegancko. Trzeba się uleczyć, mam tylko jedno zdrowie niestety. Ale na szczęście mam te dwie paczki, także powinno być git. Dobra, teraz się wyrównaliśmy, ja bym go skuł taktycznie, taktycznie. Dobra, no i użyjmy w sumie tego browara. Czemu nie? Cyk, sprawdźmy, co jest w środku. Prawdziwa kula. Ja strzelam do niego, nie? W dupie to mam. Tu jest na pewno.
Nie, to jest niemożliwe.
Dobra, nie ma szans, żeby były dwa ślepaki z rzędu. No, no nie ma szans.
Nie, to jest... Nie.
No i zajebiście, nie? No ma dwie kosy jeszcze. Nie, to jest, nie, to jest koniec.
Nie, proszę... O.
Dobra, Ernest, nie wygląda to najlepiej, nie wygląda.
Giń, śmieciu, giń. No.
Ta gra mnie nienawidzi, nie? Autentycznie, no autentycznie przysięgam. Przecież to jest niemożliwe, że ja strzelam do niego i za każdym razem jest ślepak, no. Nie rób tego. E, co? Odrodziło mnie bez tej jakby cutscenki. Znowu mogę wziąć te pilsy, nie mam pojęcia, o co chodzi. Czy ja teraz muszę od nowa jakby to przechodzić, że po prostu nie respię się na określonych falach, czy rundach, czy coś tam? Nie czaję, o co chodzi z tymi pilsami. Ale chyba tak, bo muszę znowu cyrograf podpisać niestety. Dobra, teraz pełne skupienie i kończę trzecią rundę. No i cyk. Uwaga, udało mi się dojść do trzeciej rundy. No i zobaczymy, czy coś się tu wydarzy nowego. Mam nadzieję w sumie. Bo no póki co, póki co to tak średnio się tu dzieje, cokolwiek. Ernest Wins, no jesteśmy na trzeciej rundzie. Tutaj już nie mamy tej czaszki, więc nie mam pojęcia, co tu się wydarzy. No ale cóż, zobaczmy, zobaczmy, tak? Znowu możemy itemy wybrać, to na pewno nie wiem jak wiele. Póki co cztery i mamy trzy lupy, także zaczyna się całkiem nieźle. Okej. O, całkiem mało zdrowia mamy, widzę. No dobra, ja w sumie to już powinienem wygrać, tak? Kuję frajera normalnie. Elegancko, mamy w sumie trzy lupy, więc no zwycięstwo jest moje, tak? No jakby nie ma innej opcji.
Walę w chłopa od razu.
Giń, śmieciu, tak jest, giń. Dobra, nie mam pojęcia, co się wydarzy, jak wygramy. Nie wiem, czy też się coś wydarzy innego na tych pilsach, jak przegramy, no ale cóż, trzeba będzie to chyba sprawdzić. Dobra, mamy ślepaka. Czekaj, ile to było pocisków? Tylko dwa? Nie pamiętam już w sumie, ale zobaczymy zaraz. Okej, no dobra, użyjemy kolejnej lupy, no i zobaczymy, co się wydarzy. No, mamy ślepak, czyli chyba były trzy kule, dwa ślepaki, już w sumie nawet nie pamiętam. Dobra, chłop się
rozkuł, co za gnój.
Ale może akurat wylosuję kolejne, no na pewno mamy lupę. To się przyda, nie powiem, że nie. Okej, mam jeden strzał, jeden ślepak. No dobra, to już jest po grze tak naprawdę. Oh yeah. Użyjmy lupki elegancko. No i to chyba będzie tyle. Dobra, mam ślepaka.
Możemy w siebie strzelić tak
dla beki elegancko. No i dobra, walimy od razu w tego chłopa.
Giń śmieciu, wygrywam
to. Tak jest. No i co się teraz wydarzy? Udało mi się przetrwać trzy rundy na tych pilsach, no i...
O. What the fuck is this shit? pięćdziesiąt double or nothing. No, nie wiem, o co chodzi, ale niech będzie. No. Czyli co? Czyli ja po prostu mogę grać w nieskończoność, czy o co tu chodzi? Nie mam pojęcia. Ale mam już kurwa dość. Same, no, no zajebiście, cztery browary. <laughs> No przecież nie wytrzymam. Cztery browary jak twój stary... O, Ernest. Nie, no to nie może tak wyglądać. O, zajebiście, kolejny browar. <laughs> Nie wytrzymam. Zajebiście, sześć tysięcy browarów mam na stoliku, no przecież nie wytrzymam.
Ouch!
Uwaga, uwaga. Udało nam się przejść do kolejnej chyba trzeciej rundy, tak mi się wydaje. Czekaj, w sumie nawet nie, nie, czekaj, wygrałem, okej, dobra, to nieważne. No i cóż, to chyba tyle, mamy sto tysięcy punktów i nie wiem, o co tu chodzi, czy tu można po prostu grać w nieskończoność, ale teraz nacisnę, że nie. Pierdol się. O, przepraszam cię, przyjacielu, nie chciałem. Aha, czy to po prostu mogę grać o jakby większą forsę i że teraz dostanę sto tysięcy, czy o co tu chodzi? Nie, nie czaję za bardzo. What the fuck, man? O co tu come on? Nie, może jak się milion uzbiera, to nie wiem, fajerwerki nagle wylatują. Nie mam, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ale tu naszą przygodę z Buckshot Roulette zakończymy póki co, bo tak szczerze to ta gra znudziła mi się po jakichś pierwszych dwóch rundach. Szczerze to nie mam pojęcia jakby skąd się wziął jakby jej fenomen. Jeśli miałbym być szczery, szczerze mówiąc, jeśli miałbym być szczery, to nie mam pojęcia. Ale na pewno podobał mi się jakby aspekt wizualny tej gry, jest naprawdę ciekawie zrobiona, ale nudna moim zdaniem. Poza tym nie ma tu wiele do roboty, no ale, no ale cóż, no co zrobić? Chyba jakby ukończyliśmy tę grę w stu procentach, tak mi się wydaje, że no raczej więcej rzeczy tu chyba nie ma do roboty. Także no cóż, poznaliśmy przygodę Zbycha, jak i Ernesta, no obaj skończyli całkiem nieźle chyba, jakby wstali z martwych i wygrali po grube siano jakby obaj. Wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Żegnam bardzo serdecznie. Siemano.